Kim pan jest i co pan tutaj robi? Czy chciałby pan zostać naszym przewodnikiem i opowiedzieć nam o pomnikach przyrody?
No słuchajcie, ja jestem, nazywam się Krzysztof Kluczniok. Mieszkam tu w tym dużym budynku, który nazywają Ratusz, czyli mieszkam w Leszczynach. Wy chyba też jesteście z Leszczyn w większości, więc wiecie, co to są Leszczyny, tak? I zajmuję się między innymi tym, że staramy się ochronić takie ciekawsze elementy przyrody szeroko pojętej, czyli tak jak drzewa, jak te krzewy, które tu widzicie, ten potoczek, który tam płynie. Dojdziemy jeszcze prawdopodobnie do drugiego drzewa takiego charakterystycznego. I chodzi nam o to, żeby te drzewa, te potoczki, te krzewy chronić, oznakować, tak jak tu widzicie tymi tablicami, za wami ta tablica, która jest, na której jest napisane, co to jest.
Co to jest pomnik przyrody?
Pomnik przyrody to jest najczęściej jakieś ładne drzewo, jakiś głaz, wodospad, rzeczka płynąca, którą trzeba się opiekować, żeby wy i ci, którzy jeszcze po was przyjdą, mogli je podziwiać. I jednym z takich właśnie pomników przyrody jest ten dąb, na tle którego stoimy.
Ile pomników przyrody jest na terenie gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny?
Na terenie naszej gminy całej, tak jak powiedziałaś, Czerwionka-Leszczyny, jest 12 pomników przyrody. Większość z nich to są drzewa, ale nie tylko drzewa.
Jakie drzewa są pomnikami przyrody?
Słuchajcie, to są bardzo różne drzewa. Tu na przykład, przed czym stoimy, to jest dąb.
I tych dębów jest najwięcej u nas pomnikami przyrody. To są lipy, których bardzo dużo jest na naszym cmentarzu. To jest platan, do którego chyba podejdziemy dzisiaj, który zobaczycie. Jest także kasztanowiec, czyli to drzewo, z którego są kasztany. Znacie kasztany, wiecie, co są kasztany, nie?
Tak.
No teraz akurat nie ma liści, nie ma owoców, nie ma tego, nie można tego podziwiać. I jeszcze wśród naszych pomników przyrody jest wiąz. Wiąz górski, takie potężne drzewo, które jest w Człuchowie.